Witajcie! Dzisiaj kolejny maluszek. Polubiłam maluszki, <laughs> naprawdę. Polubiłam tworzenie maluszków. To jest format taki, tego maluszka to jest format taki, aby pomieściły się swobodnie zdjęcia formatu 10 na 15 bez żadnego docinania. Oczywiście on jest ciut większy niż ten format 10 na 15. Zdjęcia mają się wkleić bez żadnego docinania. Fantastyczna kolekcja, niestety rosyjska, ale papiery są na tyle piękne, że postanowiłam je użyć do tego projektu. Skoro mam, to wykorzystuję niezależnie od tego, co się dzieje na świecie i sytuacji politycznej. No, to tyle w temacie, jeżeli chodzi o to. Papiery rosyjskie, elementy do wycinania. Z tyłu tylko mój podpis. Otwieramy. Album ma 3 karty, które są kieszeniami. W kieszeniach mieszczą się maty oklejone, moment, moment, oklejone tak, żeby od razu pomieścić zdjęcia. Tutaj mieszczą się zdjęcia bodajże formatu 9 na 13. Nie będę więcej pokazywała mat, maty są takie same, oklejone po prostu resztkami papieru. <clears throat> Firma rosyjska Art Uzor. I teraz tak, na okładce. Albumik jest prosty, na prostym schemacie. To nie jest, słuchajcie, nic skomplikowanego. Mało ozdób, przyjdą zdjęcia, same w sobie będą stanowiły ozdobę. Kieszeń, w kieszeni mamy maty na zdjęcia. Większa, mniejsza. To są wykorzystane karty z kolekcji. I takich kart wykorzystanych z kolekcji jest kilka. Kolekcja w sobie miała takie karty Project Life'owe i je wykorzystałam. Otwieramy do góry, otwieramy na dół. Aha, i pomieszczą się jeszcze zdjęcia formatu 7,5 na 10, czyli połowa formatu 10 na 15. Tak, następna strona. <clears throat> Wyciągamy. Mamy kolejne maty na zdjęcia. Otwieramy do góry i otwieramy w bok. Pomieszczą się nam zdjęcia w różnych formatach. Uwielbiam ten sposób zamykania, gdzie za belly band albo za coś udającego belly band zasuwamy kartę, żeby nam się to nie otwierało. Otwieramy do góry, otwieramy na dół i tutaj mamy na dole kieszonkę i w kieszonce mamy maty. Zamykamy, otwieramy w drugą stronę, otwieramy i mamy kolejną kieszonkę, w kieszonce kolejne karty i maty na zdjęcia. Oczywiście tych zdjęć tutaj pomieści się więcej, ponieważ ten albumik ma wystarczająco dużo miejsca, aby pomieścić jeszcze więcej zdjęć niż to, co przewidziałam. Trochę się, o, tutaj nie podkleiłam, muszę później podkleić. Od razu sobie wyjmę, żeby później, żeby podkleić i nie zapomnieć. Tak. I otwieramy góra, dół. I ostatnia strona okładkowa, znowu kieszeń pozioma i też wykorzystałam karty Project Life'owe.
Tak to wygląda. Tak się to prezentuje. I to na tyle. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym moim projekcie. Cześć!